Nasi ludzie mogliby mobilnie komunikować się z ludźmi w terenie, to ten pozyskiwanie również informacji dla nas, różnych informacji, staje się
Tak, to nośnik informacji dla nas. Nie wiemy, jakie zagrożenia nas czekają, tak?
Ale co, ale co, co jest istotne bardzo, to jest pierwsza telewizja regionalna, która w ogóle zauważyła, że Polski Związek Krótkofalowców to jest ten potencjał. Ci ludzie z Polskiego Związku Krótkofalowców stanowią ten potencjał, który można wykorzystać właśnie dla tego bezpieczeństwa regionu. Pierwszy region podpisze, może pójdą za nim następny. Już pan dyrektor tutaj mówił, że bardzo chętnie y, tę informację przekaże y, podczas swojego spotkania.
Tak, bo pan dyrektor jest yy, takim liderem w różnych nowatorskich projektach z cyfryzacją.
I to dobrze.
Byliśmy pierwsi, tak? A teraz jakbyśmy poszli znowu,
Tak.
To znaczy,
to cały czas w kierunku informacji, nie?
Cały czas w kierunku informacji, cały czas y, poszerzając tak naprawdę, tak, y, poszerza, posze, poszerzając mocno, tak, y, przekaz informacyjny.
Nowoczesnej. Wcale nie anachronicznej, nie? Jakby się mogło wydawać.
Ja jutro wyjeżdżam na kolejne spotkanie wszystkich dyrektorów ośrodków z całą Warszawą y, i też będę przekazywał informację, że podpisaliśmy takie porozumienie.
no właśnie.
Jednocześnie zachęcając, za zgodą, tak, pana prezesa, y, do tego, żeby jeżeli oczywiście będzie taka wola, tak, żeby inne oddziały również szeroko.
Cztery minutki czekamy na dyrektora Roja.
Ze cztery minuty. Nie będzie dłużej tego się nie przypominam.
Przekazu radiowego to no, muszę być trochę nieskromny. Pierwsi byli krótkofalowcy, bo my y, cyfrowego sygnału to używamy już, o, o, a może i dłużej. Oczywiście to są zupełnie różne zagadnienia. Telewizja cyfrowa, tak, i, i przekaz radiowy cyfrowy. To działa na innych zasadach nieco, w związku z tym niby zbliżona jest y, technika, ale, ale zasady nieco są inne. Niemniej jednak y, porozumienie i poma- tak, wchodzimy.
No i, i, i pomalutku, pomalutku podpisuje się woje, wojewódzkie.
To jest, to jest porozumienie dotyczące y, współdziałania w sytuacjach kryzysowych. Działają już u nas, y, działa kilka takich zespołów. W tej chwili y, te zespoły, one właśnie mają na celu szybkie powiadamianie i również uczestnictwo w akcjach y, pomocowych tam, gdzie faktycznie trzeba pomóc. Y, Działa już Dolnośląski Ośrodek, działa Kujawsko-Pomorski w tej chwili.
Kujawsko-Pomorskie jest w tej chwili najsilniejsze zorganizowane.
Łódzki, Łódzki już się rozkręca, w Częstochowie wiem, że jest, Katowice, Rzeszów, czyli powoli, powoli zaczynamy obejmować cały kraj. I to jest, to jest, myślę, że warto by się zastanowić, bo to może być cały system wzajemnego, wzajemnej informacji, wspomagania się w takich tym.
No w systemie tego, no, chociażby nawet w systemie ratownictwa krajowego, który kuleje cały czas.
To, to, to znaczy, to znaczy tak, ja tutaj wejdę, wejdę, wejdę w słowo panu prezesowi, bo my mówimy tak, podchodzimy tak, staramy się przyciągnąć jak najwięcej młodzieży do tego, to znaczy ludzi, dla nas młodzież to jest wszystko, co ma mniej jak czterdzieści lat, żebyśmy się dobrze rozumieli, prawda, albo
Wejdzie w słowo, tak, bo chodź, chodź. Mhm. Tak.
To ja już nie jestem młodzież.
około, około to też <laughs> już nie, już nie.
Już nie? No ale to młodzież,
Ale dziękujemy.
Ja tak samo.
I, i tak, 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 tak,
młodzież,
Ale poczuliśmy się trochę lepiej.
tak, ale, ale, tak, ale właśnie, o co chodzi?
młodzież starsza.
To ma być zabawa, bo to jest zabawa. Jakieś ćwiczenie, jakieś godziny, prawda, przekazywanie telegramów, łączności terenowe, brakuje nam środków, pojazdów. Staramy się, żeby dostać takie pojazdy, które by się przydawały na przykład, nie? I tak, natomiast też jakieś środki wydajemy i tak dalej, i tak dalej na to.
No, coś tam sobie.
Szkolimy ludzi. Było teraz szkolenie w Sulejowie dwudniowe. Wszystko w porządku, wszystko ładnie, pięknie. Tak długo, jak długo rzeczywiście coś się nie wydarzy. I wtedy ta cała łączność, będziemy uważali, że ona jest rzeczywiście potrzebna, jeżeli nam się dzięki temu uda bodaj jednego człowieka uratować. Po prostu wtedy wiadomo, że warto.
Słusznie.
Takie jest podejście, bo od y, działania jest państwo, które bierze od nas podatki, prawda, wynajmuje mniej lub bardziej wykwalifikowanych urzędników, to już jest sprawa tych, co ich wynajmują.
Ale też może warto by się zastanowić nad tym, czy to nasze porozumienie, a później może i szersze z innymi oddziałami,
No. A
To zapraszam.
powinno...
Otwarcie Gorzowskich Spotkań Krótkofalowców czwartej edycji.
Każdy po kawałku?
Czy uda się razem?
Dobra.
Bo troszeczkę.
Proszę.
Każdy z
Proszę, proszę.
O, już tak cię...
Przecina.
No i Włodek Roj na końcu.
Tak, to już.
A jeszcze najsprawniejszy, tak?
Jeszcze gościa. Tak, prosimy gościa również z darcu o tutaj przecięcie.
Już jest.
Przystępujemy między Telewizją Polską, oddziałem w Gorzowie Wielkopolskim, a Polskim Związkiem Krótkofalowców.
Wir kommen langsam zum nächsten Punkt in unserem Programm, nämlich es findet eine offizielle Unterzeichnung des Vertrages für Zusammenarbeit zwischen Regionalabteilung des Polnischen Fernsehens in Gorzów Wielkopolski und dem Polnischen Amateurfunkclub.
Tak,
Porozumienie podpisuje z ramienia telewizji dyrektor oddziału Telewizji Polskiej w Gorzowie Wielkopolskim Artur Górac, Polskiego Związku Krótkofalowców Jerzy Jakubowski, prezes Polskiego Związku Krótkofalowców.
No,
Porozumienie podpisują dwie osoby z każdej ze stron,
Wykresek ładnie postawił.
Polskiego Związku Krótkofalowców, osoba druga osoba z Polskiego Związku
Dziękuję. No, wszystko dobrze.
Polskiego.
Ja się wpisałem tu. Dobre, uszanujemy.
Jakiś będzie podział.
Proszę bardzo.
Wszystko musi być dokładnie tak samo.
Nie, nie, no.
Okej.
Jest to wydarzenie.
Na skalę polską tutaj, że Polski Związek Krótkofalowców podpisuje telewizji oraz Polskiego Związku Krótkofalowców.
I myślę, że to jest dobry początek dla naszej współpracy.
Es ist die erste solche Vereinbarung in Polen überhaupt zwischen der Abteilung des polnischen Fernsehens und dem polnischen Amateurfunkverband.
Tak jak no to już, o, no już, już, już właśnie, ale to chcemy podziękować indywidualnie koledze, który to wszystko tu namoncił.
Szanowni goście, koleżanki i koledzy, krótkofalowcy, sympatycy krótkofalarstwa, w imieniu prezesa
Julia, nie,
Prezydium Zarządu Głównego Polskiego Związku Krótkofalowców chciałbym serdecznie podziękować za permanentne, ciągłe organizowanie gorzowskich spotkań krótkofalowców koledze Rafałowi S P trzy Halina Tadeusz Franek. Poprosimy, poprosimy, który rzeczywiście włożył ogromny wkład w to, abyśmy się poznawali, integrowali, wymieniali doświadczenia. Rafale, czy możemy Cię poprosić?
ja też, tak?
Tak.
No cóż.
Możemy przeczytać. Prezydium Zarządu Głównego Polskiego Związku Krótkofalowców dla kolegi Rafała Stępnia S P trzy H T F, H T V, przepraszam, z okazji czwartych, z okazji czwartych gorzowskich spotkań krótkofalowców z podziękowaniem za wkład pracy, właśnie widzę, w promocję i rozwój krótkofalarstwa. Gorzów Wielkopolski, dziesiątego maja dwa tysiące czternastego.
Oby tak dalej.
I teraz dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim na współpracy z telewizją, z oddziałem Telewizji Polskiej w Gorzowie, ale również i na to, że zainteresuje się Polskim Związkiem Krótkofalowców i zainteresują się inne ośrodki telewizyjne w Polsce. To jest pierwsze takie porozumienie podpisywane między Telewizją Polską a P Z K i myślę, że to pozwoli na to, aby ta nasza, nasze hobby, krótkofalarstwo, działało również w służbie społeczeństwa, bo my już od wielu lat działamy, ale w tej chwili będziemy mieli podstawy ku temu, aby robić to wspólnie z telewizją, telewizją publiczną notabene, co jest bardzo istotne w tym układzie.
No dobrze, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.
Klubowy S P trzy K. Proszę. Witam serdecznie. Chciałem kilka słów wstępu, a mianowicie tak, Polski Związek Krótkofalowców jako stowarzyszenie pożytku publicznego zbiera środki z jednego procenta, które między innymi służą zakupowi sprzętu. Sprzętu, bez których działalność, działalność społeczna i działalność krótkofalowska byłaby niemożliwa.
So, äh, der Polnische Amateurfunkverband als äh, Gesellschaft. Äh,
Są kupowane nie tylko dla użytku członków Polskiego Związku Krótkofalowców.
so. Diese Mittel sind nicht nur für die Mitglieder äh, des äh, Polnischen Amateurfunkverbandes äh, zu verwenden.
I przykładem takiej akcji służącej kolegom krótkofalowcom spoza Polskiego Związku Krótkofalowców
Und äh, hier als Beispiel noch, äh, dass auch äh, diese Mittel Funkamateuren zur Verfügung gestellt werden können, die nicht Mitglied sind im äh, Polnischen Amateurfunkverband,
jest przekazanie transceivera F T dziewięćset pięćdziesiąt
ist äh, die Übergabe eines äh, Transceivers F T neunhundertfünfzig.
Stowarzyszeniu Krótkofalowców Wzgórz Dalkowskich, znanemu ogólnie w świecie, nie tylko w Polsce, jako Sierra Papa trzy Kilo Echo Yankee S P trzy K.
Ja, ist praktisch die Übergabe an den Funkamateur, äh, weltweit bekannt, äh, S P drei, äh, Kilo Echo Yankee.
Tak jest?
Ja.
Kilo Echo Yankee. Było to możliwe dzięki podjęciu uchwały, aby środki z jednego procenta O P P dedykowane, dedykowane oddziałowi lubuskiemu P Z K, którego prezes tutaj Marek S P trzy A M O jest obecny, żeby te środki na mocy uchwały mogły być wykorzystane właśnie dla S P trzy K, dla Stowarzyszenia Krótkofalowców Wzgórz Dalkowskich.
Das war möglich äh, durch den Beschluss äh, im Vorstand, dass diese Mittel, äh, die für den äh, Lubuser äh, O V bestimmt waren, dass diese hier von, über S P drei Ammo übermittelt werden können.
A jako że środki są dla Polskiego Związku Krótkofalowców, proszę o uroczyste przekazanie zakupionego sprzętu na ręce prezesa Stowarzyszenia Krótkofalowców Wzgórz Dalkowskich Bogdana S P trzy R B R przez Prezesa Polskiego Związku Krótkofalowców Jerzego Jakubowskiego S P siedem C B G. Proszę bardzo.
Do, dokonuję tego przekazania, żeby
Najważniejszy moment.
Jetzt verbietet die Übergabe des Transceivers an den Funkamateur.
nie było, że czy nowe radio nie służy wam wszystkim, również nam, całej społeczności, całej społeczności krótkofalowców.
Dziękuję bardzo, panie. Chwalę i wszystko.
Myślę, że jakoś się dogadamy, jeżeli chodzi o współpracę wzajemną, bo umowa została podpisana w porozumieniu z
I teraz czekamy tylko na wyniki sportowe.
My jesteśmy już pięćdziesiąt lat dogadani.
nami. Tak, tak, ja wiem o tym, ja wiem o tym. I bardzo mnie to właśnie cieszy, że te urządzenia, że, że można w tej chwili już takie akty darowizn, czy, czy, czy wypożyczenia, czy oddania w eksploatację przekazywać. No, to jest, to jest moim zdaniem bardzo dobre. Trzymajcie się. Róbcie z tego dobry użytek.
Właśnie. Będziemy robić. Dziękuję bardzo.
A myślę, że radio jest fajne. No.
A bez łaski.
No to...
No to
Że będę miał okazję popracować przez to urządzenie.
To urządzenie zrobiło kilka tysięcy.
Już. Koniec części oficjalnej.
No, koniec części oficjalnej.
No co, ładujemy, tak?
Dziękuję bardzo. Tak. Tak, bo tak trzeba. Mamy tak.
Za chwileczkę o godzinie dwunastej rozpoczynamy część prelekcyjną. O godzinie dwunastej rozpoczyna się pierwsza prelekcja. Także już, już jest parę minutek po dwunastej, więc możemy przechodzić tutaj w stronę szatni do sali prelekcyjnej. Reportażowy spotkania Wojtka Ksawery o programach lokalnych i Dorota U.
Und du sammelst gerne D X-Länder? Na klar. Weniger, weniger so ein, so ein, mehr so ein, ich bin mehr so ein Unterhaltungstyp, möglichst schnell und in Deutsch möglichst mit Leuten, die man
Der Catering
Ja, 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 sehr gerne.
Der hat gesagt,
Und Gerät, was hast du?
Ich habe
Absolute gute Serie. Ohne Fahrrad. Hat alles, kann alles, alles drin.
Tak się nie spieszyłem, te, te sześć grup.
Lewą nogą trzeba?
Oczywiście.
No to ja nie, ja lewą nogą, nogą nie umiem.
To ciężko, ciężko lewą nogą.
Tak. Ja jeszcze mam swoją kawę. Swoją.
Obiad gdzieś tutaj zapewniony. Że jeden w warunkach terenowych na miejscu, co nie? Będzie przywieziony. Proszę. Usiądziecie sam, stricte z Darcem, Marka i Janusza, pójdziecie tam, prezesa też, tego Darca i sobie pogadacie jak krótkofalowiec.
Ja, mnie nie ma kto tutaj
Ten
zastąpić.